Dobra, bieremy. Dziękuję. Doktor Szo!
It's not much of a car. You trust that little scrap monkey?
Mówiłem, rasista.
Not much of a stronghold.
Careful now. Don't want to insult a man in his own home.
Ale jeszcze na razie to o tym przekonajmy. Oj. Oj, oj, oj. Eee, można powiedzieć, że utknąłem. Trochę bez sensu.
Better than I thought. Nice balance.
No, całkiem mocny.
My fingers were controlled by otherworldly forces.
No, zgadza się. Jeszcze raz. Damy radę, kurde. Spokojnie, panowie. Później się wami zajmę. Po prostu poczekajcie, a ja w tym czasie po prostu zajmę się swoim, dobra? I jebut! No to walimy.
You're a wizard. Long shot is your wand. Shh.
Wiem, wiem. Co wy macie? Najwyraźniej nic. Um, trochę to obleśne, ale uznam, że tego nie widziałem.
The car's weak. Agreed. Let's return the Jeeps first, huh? Then I'll show you the plans. Huh? Here it is, Saint. My plans for the Jack. Oh, she'll be perfect. Speed, power, huh? Tenacious durability. Take a look-see. Take a look-see.
No dobra. Archanioły? To trochę dziwnie to brzmi, ale... Ale niech będzie. Archanioły takie jak Walet to wyjątkowe konfiguracje Magnum Opus uwielbiane przez Chamba. Żeby zacząć, wejdź do menu Archaniołów. Po wybraniu Archanioła zobaczysz wymagane ulepszenia. Zielone to te, które już masz, a czerwone to brakujące. Wybierz Waleta i zobacz, jakie części są potrzebne. Hmm, brakuje aż pięciu części. A, a tak, Walet. Jest zdolny do wszystkiego, gotowy do udziału w niemal wszystkich świętych misjach. Pamiętaj jednak, że skoro nadaje się do wszystkiego po trochu, to niczego nie daje się idealne. Myślę, że coś z tego ogarnę. Zgadza się? Chyba raczej tak. Bo tu różne są. Prycha jest niezwykła i dobrze o tym wie. Jej umiejętność zdaje...
Boring!
O, to mogę tutaj te, co wybierałem właśnie na te, te karoserię, to mogę, czyli wybierałem na te jednym z pięciu, to mogę zmienić się jednak z powrotem. Ale wolę zachować to, co mam. Klasyka pustkowi, ta?
I got a proposition.
Propozycję? Dobra, Jet, skoro masz propozycję, to powiedz mi, co mam do zrobienia. Chociaż nie jestem twoim sługą.
I wish I had no use for the likes of you, but as you can see, we are fading quick here.
What are you getting at?
Help us establish some necessities, and you'll benefit greatly. I'll see to it personally.
I'll take a look, but no promises.
O, aha, chodzi o projekty. Twierdza dostępna jest wiele projektów, przyjrzę każdemu z nich, żeby poznać jego wymagania i związane z nim nagrody. Okej, okej. To się da ogarnąć. U Chumbucketa dostępna jest nowa misja na pustkowiach.
Uh, I've been wondering.
No, Chumbucket, co chcesz powiedzieć?
You recall our companion, Saint? Hmm? The Dinky D? Do you think he made it out of the inferno that was once my tabernacle?
O kurwa, zapomniałem o nim.
Nah, burnt to a crisp. Or food for somebody.
Lepiej tak nie mów.
No, no, I, I think he made it out, yeah? He's got a survival instinct, that little one, huh? <laughs> Yeah, yeah, I think he would have sought shelter inside my old buggy.
The buggy and the dog would have their uses.
Pójdź do pogorzeliska na po kryjówce Chama i sprowadź psa oraz łazik z powrotem do twierdzy Jetta. Łazik i, i Chama i pies dostępny kolekcji pojazdów. Ja pierniczę, zapomniałem o nim. To od razu się udaje. Od razu się udaje. Kurde, mogę kurde użyć? O właśnie. O, jeszcze też misję Jetta? Dobra, później się tym zajmę. Posterunki obserwacyjne. Uży, a no tak, kurde, po co to? Zagrożenie też mnie nie interesuje i obozy. Wiem, o co chodzi wszystko. Dobra, Jet, na razie mam dać, mam później się tylko z tobą zajmę, czy mogę... O, o tu tutaj mogę zrobić szybko podróż. Niech będzie.
The oil chunking camp, Saint! If we destroy them, the war boys will
Ja wiem, wiem, ale najpierw kurde zajmiemy się kurde Chumbucketem.
have no reason to linger.
Puh, nie Chumbucketem, tylko naszym psiakiem. To jest nasz priorytet numer jeden. Musimy się tym zająć najszybciej, jak tylko się da. Mam nadzieję, że jakoś się z tym uporamy.
Oh, no, my eyes well up. My home, my chapel, my sanctum, my sacristy, all blown to smithereens by infidels, non-recognizable bits of profane nothingness.
There might still be some
Damy radę. Może coś tam będzie, kurde. Przynajmniej już nikogo tutaj nie ma. Zobaczmy, co tam się stało do, do odnalezienia.
Buggy? <laughs> Dune Popper, she lives yet?
sturdier than it looks.
Jednak jest. Ty, jednak żyje! O, psiaczek mój kochany. Kurde, dobra psina. Dobra psina.
Dinky D's alive! I knew he would prevail. <laughs> He's a survivor, that one.
Zgadza się.
Here.
Dobra, co to do łazika. I pora eskortować.
I'm taking it back to Jeet's fortress. Meet me there.
Indeed, <laughs> indeed, Saint.
Zgadza się. No to jedziemy. Spokojnie, drogi psiaku. Eskortuję cię, bezpieczne miejsce, a ja zagwarantuję ci, że będziesz miał naprawdę wyśmienity dom. No to jazda.
A few moments later.
Pies może wywęszać pola minowe, których usunięcie zmierzy poziom zagrożenia w regionie? Serio? O to to kurde nie wiedziałem. Można powiedzieć, że pies będzie niezwykle przydatny. Oho, coś tam wywęsza.
Oho, już do ci tam poprowadzi. Okej. Zajebiście. O, już widzę, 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 widzę minę. Powoli. I gotowe. A nie wiem, czy faktycznie to wszystko, czy tylko ta jedna mina. Aha. To ponad trzy.
We're heading out, dog.
Trzeba będzie zrobić tak powoli. Powoli i to bardzo powoli. W porządku. Spokojnie, powoli. Gdzie on jest? O, mam cię. Proszę bardzo. Kolejna mina do rozbrojenia. Ja gdzieś po lewej stronie. Powoli, powoli. Mam cię. Mamy kolejną minę. Pora rozbroić. Można powiedzieć, że teren został oczyszczony. A właśnie, kurde, na tej mapie jak to jest? A, tylko jeden z dwóch. Okej, rozumiem, czyli... A, no to tak nie pokazuje. Czyli posterunek obserwacyjny, można powiedzieć, prawie się dobrze spisuje. O, niestety, kurde. Jeśli chodzi, żeby oczyścić ten teren na sto procent, to jednak łazik będzie niestety opcjonalny. No dobra, nieważne, skierujmy się prosto do Jetta. Trzeba eskortować psiaka.
Five minutes later.
No, można powiedzieć, że dojechaliśmy. I pies, nasz pies Stinky D, został przywrócony. Dobra.
No, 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 no!
Wąsek, spierdalaj.
Leave him alone! Dinky D's a friend! He's not for eating. We need to find a safe place for you to stay.
No właśnie. Już dałem. Odblokowany został łazik Czumaj pies. Dziękuję bardzo.
Now stay.
Na pewno zostanie. On jest mi naprawdę posłuszny. Dostarczyłem psa i łazik Chama do twierdzy Jetta. Podejrzewam, że się tam przydadzą. No oczywiście.
I don't like your face. You look like you're here to screw us over.
Ta, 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 dobra, rozumiem cię doskonale. Ale dobra, wiesz co, spierdalaj. Był niegdyś własnością Scrotusa. To jeden z nielicznych czworonogów, które nie zostały zabite dla mięsa. Służył Scrotusowi jako ogar wojenny. Gdy Max pokonał go na dachu Landmovera, Scrotus wpadł w furię i wygnał go na pustkowie, skazując na pewną śmierć. Ham, po prostu ham.
Crazy hordes. As long as they remain outside, won't be stuck inside.
A dobra, kurde, podobno ma być jeszcze jakaś jedna misja od Jetta, więc posłuchajmy. Dobra, mów, co mam do zrobienia.
That sawed off. Bet you need to keep her filled with a steady diet of primo ammunition, huh?
Always need ammo. Keep talking.
There's something brewing out there. War boys from Gastown are tightening the noose fierce like. I hear their leader Scrotus got his gumball sawed up by some wild deuce.
Hm.
Coś o tym wiem.
This land is about to be scorched by Gastown wrath. Our weapons won't do. I need powder. Black, deadly, and smoky.
And that's where I come in, huh?
Now, listen! One of my people was taken by thrall rustlers some time past. He sprang himself back here, told me a prisoner there knows the recipe for black powder. You go get me this prisoner, alive and talkative, and he tells me the specs for cooking up the powder, and you're set for ammo for life.
Całkiem ciekawa oferta. Jett chce uwolnić z rąk pracujących dla padliniarzy, handlarzy niewolników więźnia potrafiącego produkować proch. Znajdź ich kryjówki i uwolnić porwanego. A nagroda to projekt zbrojowni twierdzy Jetta. Ło!
There.
Wyśmienicie. Oj, to, to tak zaznaczę kryjówkę. No właśnie, gdzie to się znajduje? U, to trochę daleko. Penetruj jaskinię ludziołapów. Dobrze, dobrze, się tym zajmę. Dobra, ale, ale naszym pierwszym priorytetem jest przede wszystkim y, zbadać właśnie te punkty obserwacyjne. Trzeba będzie się właśnie ustalić, co, co jest właśnie do eksplorowania. Bo na razie na tym terenie to tylko niewiele co zrobiłem. Jezu. Dobra, pora się skierować do tego punktu.
One minute, thirty-seven seconds later.
I dojeżdżamy. I zajebiście. Dobra, uj. Max, niepotrzebnie aż tak wyskoczyłeś, ale doceniam, kurde, twoje, twój podziw. Znaczy, że twój wkład. Co mamy tutaj? A, tylko cztery złomy. A, da się jakoś to znaleźć. O, ale gdzieś tu będzie. Hmm. Miejmy nadzieję, że coś tu, tu trafi. O kurde, jak mam się teraz wpiąć? O, teraz tędy. Trzeba będzie patrzeć na te żółte tereny. Ale będzie trzeba być naprawdę, naprawdę, naprawdę ostrożnym. O właśnie, coś tutaj będzie? Raczej nie, no. No tak. Jak nie ma żółtego terenu, to znaczy, że jeszcze raz, zgadza się? No tak, jeszcze raz. Dobra, zbierajmy pierwszy złom. Pięknie. I pora poszukać kolejnego złomu, który powinien się gdzieś tam znajdować. O, gdzieś tam pod spodem. Albo za mną. Pięknie. Jest do kolekcji. O, jeszcze ten kanister benzyny, ale akurat mam pełno, więc na razie go nie potrzebuję. Chyba że przydałoby się coś do... O! To tam jest, kurde, ten właśnie złom. Okej, dobrze wiedzieć, ale akurat nie będę schodził tak od razu ze względu na to, że jest złom. Bo muszę najpierw nazbierać amunicję. O, nożyk. Po to, żeby zbić się w pułap.
Chcę... O! Brak paliwa. Dlatego kanister. O! No, tym razem to coś nowego. Dobra. Bierzemy kanister i od razu przelewamy do jego zbiornika. Gdzieś tutaj? Jakieś konwoje? To ja nie wiem, co to tam mówisz. Ja na razie tylko przelewam ten zbiornik. Zobaczę, czy może coś tam... E, no, coś tu nieważne, kurde. Dobra, mogę sobie tam rzucić, ile się da. Wypad. A ja w tym czasie zwiększę pułap po to, żeby poeksplorować tereny, które właśnie mnie otaczają. I gotowe. Równina Paleniska. Fajna nazwa, całkiem chwytliwa.
Jeet. Best make good on our deal.
Wiem. E, nie o to mi chodziło. Yy, czyli tak, tak, kolejny straszak, mamy sporo obozów. No, sporo tego będzie, ale myślę, że jakoś damy radę. Że tutaj kolejny straszak. Gdzie jeszcze coś tam kolejny. Hmm. Na razie słabo widać. O! Kolejny obóz. I to na razie tyle. Coś jeszcze nie wychwyciłem? Yy, wygląda na to, że... Tak, jednak wszystko. Tak, wszystko, dobra. No to... Właśnie widzę, ale dobra. Po prostu opuszczajmy się i ruszamy dalej. Pięknie, teraz opuszczamy się właśnie do tej linki. Po to, by wychwycić ostatnią część złomu, w wyniku czego punkt obserwacyjny zostanie oczyszczony. Pięknie. I przydałoby się jeszcze właśnie tutaj, kurde, oczyścić, ale na razie tego nie zrobimy. I teraz właśnie przydałoby się właśnie już coś tam zrobić, wykończyć misję, więc najpierw od razu skierujmy się do tego pomieszczenia. Właśnie, kurde, jeszcze zauważyłem, że Max jest do ulepszenia. Zobaczmy, pięściarska oliwka. Owilka raczej. To wystarczy, żeby chronić twoje knykcie i sprzedawać trochę większe obrażenia. Pięście zadaje wrogu o dziesięć procent więcej obrażeń. Skoro pięćdziesiąt złomu, to akurat wezmę. E, tutaj na razie nic. Tak. O, ochraniacz staw taśmowy. O dziesięć procent mniejsze obrażenia odnoszone w wyniku nieudanego bloku. O dziesięć procent większe obrażenia zadawane przez kontrę rozbrojenia. Tylko pięćdziesiąt? Oczywiście, że tak. No co jeszcze kolejne, właśnie głowa. Max ma średniej, średniej długości brodę i włosy.
To nie wiem, czy to, to czy dobrze wygląda? Mm, nie, wolałbym zachować o taką brodę. Żeby tak lepiej wygląda. O, mamy jeszcze tutaj szarżę barkiem. Szarżę rozbiegu, która rzuca przeciwników. No na pewno tak. I co to jeszcze było? Żołądź. Ruch egzekucji przy pomocy strzelby, który natychmiast zabija cel i wywołuje w pobliskim wroga przerażenie. To trochę drogo kosztuje, ale na razie się z tym wstrzymuję. Dobra, wsiadamy. Jeśli chodzi o czyszczenie, to na razie nic z tego nie robimy. Przydałoby właśnie tutaj jakby tutaj część właśnie sobie poeksplorować, ale na razie tego nie będę robił. Najpierw będzie trzeba wykonać misję, której mogę sobie zbudować zbrojownię. A więc pora tam jechać.
A few minutes later.
Oho, mamy straszak. Mam nadzieję, że tym razem dobrze się wpierniczę i się uda. Uhu. Weszło, jak masełko. No. Zagrożenie zmniejszone z czterech na, z pięciu na cztery. No, progres jest naprawdę wyśmienity. Dobra, ruszamy dalej.
These mysterious tracks can mean only one thing. Ah, convoys.
Dobra, zapamiętać na przyszłość.
This hideout. What can you tell me about it?
I, I, I don't know. There are too many nooks and tunnels and dugouts to say for sure.
Better find the right one.
A co to koniec właśnie za obóz? Zlikwiduj Legion Gniłozęba. A, dodatkowy obóz. Dobra, dobra, dobra. Na razie nie będę się tym interesował, tylko na razie kierujemy się prosto w paszczę lwa, czyli właśnie do pomieszczenia, gdzie znajduje się to właśnie ta jaskinia. O, kolejny kurde straszak, ta? Dobra, pora się tym, tym nim zająć. No, nic z tym nie zrobię. Wystarczy tylko wziąć za to. Cholera jasna. Trzeba jakoś dobrze to wyczuć. Chyba że będę musiał zrobić kółeczko. Pewnie tak, kółeczko. Dobra. Trzeba jakoś dobrze wychwycić. Jeszcze nie. O! O, czekaj, było, było, było. I mamy. Ty. To nic nie dało. To jest, kurde, nie mogę nic zrobić. A czekaj, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł. O, przynajmniej kurde jeszcze tutaj poeksploruję. Bo zastosuję kurde metodę wyskoczni.
Right, right. Uh, all right.
A, no tak.
Dobra, sam się o to prosiłeś. Pierdziel będzie. No, nie wyszło jak miało być, ale coś tam wyszło. Walimy, walimy, walimy. Kolejny. No. Zajebiście. Dobra, zbierajmy sobie trochę tego złomu, a właśnie co tu zdobędziemy? O, jakąś ekipę sprzątającą i to po raz kolejny. Zajebiście. No, można powiedzieć, wszystko wychodzi na dobre. Dobra, ile tu mamy? Ekipa sprzątająca, a tylko jeden na trzy. Zaraz, to jednak miałem zebrany jakby jeszcze jeden? Wydawało mi się, że mam już tylko dwa. A, ekipa złomiarzy to było wtedy zebrane. Okej, okej, już rozumiem. Dobra, miejsce zostało splądrowane. Ale teraz mi korci, żeby właśnie wjechać do tego, kurde, totemu, znaczy do straszaka. Ale do tego potrzebuję właśnie wyskoczni. Ciekawe, czy się jakoś uda. Już próbujemy. O! No, można powiedzieć, że słabo się rozpędziłem. Spróbujemy jeszcze raz. No to ci się... Okej, uznam to za mission accomplished. No to jazda. A nie, no tak. I cyk. O, czekaj, nazbiorę jeszcze. I zbieramy. No, dawaj, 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 dawaj. No. I tak to się robi. Dobra, ciśniemy, ciśniemy. I wjazda. Auć. A jak wiadomo, poszło to poszło.
Oh, I think I see it, Saint.
Careful.
To tutaj. O, o.
I'll be watching.
Konwój kuloplupaliniarzy. Klienci w oddali zdecydowanie mniej się awanturują. Hm, powiedz mi to prosto w twarz. Kulopluje planiarze bardzo oszczędzają amunicję. Zazwyczaj, choć też nie zawsze otwierają ogień do nieochronionych celów w otwartym terenie. Nie, spokojnie, będę pierwszy. Wyceluję i bam! To jest!
Stand by.
Dobra. Wysiadamy od razu i ja się tym zajmę. Po prostu pilnuj samochodu. Po prostu zajmę się tym osobiście. Czyli w przypadku to właśnie jest do eksploracji. Sześć razy złom. E, jakoś to ogarnie. Amunicja razy dwa. Do snajperki. Yes, please.
Dobra, zobaczymy, co tutaj mamy. Jaskinia ludziołapów. Ludziołapy to działające na pustkowiach handlarze niewolników. Jako że niewolnictwo na tych terenach już praktycznie nie istnieje, każdy godzi się na wykonanie niewolniczej pracy, o ile pozwoli mu to utrzymać się przy życiu. Ludziołapy muszą się specjalizować. Na pustkowiach brakuje różnych rzadkich umiejętności i niezwykłych cech, dlatego też ludziołapy porywają ludzi, którzy mają pożądane kwalifikacje lub charakteryzują się wyjątkową urodą albo dziwnymi mutacjami. Ta placówka ludziołapów to nie tyle, tyle ich słaba siedziba, ile ile miejsce, w którym ukrywa się swoich niewolników przed sprzedażą. Jest silnie strzeżona zawsze, gdy znajdują się w niej jacyś niewolnicy. Chociaż jest to system pogmatwanych tuneli, przez szczeliny w suficie syczy się z niej światło słoneczne. No, całkiem ciekawe, ale mało dla mnie chwytliwe. Dobra, pora wychwytywać właśnie tych ludzi. O, dzień dobry. Prosicie się o wpierdol? To to chodźcie. Jadymy, jadymy. Jep, jebo, bom, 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 bom. Nigit. Zwariował? Po prostu jestem pojebany. No, bierz, bierz, bierz. Nie mogę wziąć? O, teraz mogę. Dobra, zbierzmy sobie taki łup. O, coś tam jeszcze miał. A, dobra. Bieremy. Dziękuję. No to rusza. Nie zauważyłem tego, tej pułapki. Dobrze, że nie oderwało mi, kurde, nogi. No dobra, teraz muszę naprawdę uważać na te pułapki, nie, na niedźwiedzie. Ale myślę, że jakoś z tym damy radę. Puszczamy teraz. No! No, nie wyrobiłem się, kurde. Już, pora się napić. Oto jesteśmy już gotowi, napici. Niestety nie mamy miarki. Szarpacz. Czyta. Nie mej, kurde, te tło. Nie rozumiem cię po prostu. Nie rozumiem. Widzisz ten klucz? Pozwolę ci nim czerep. No, chwytliwe. Szarpacze to najlepsi wojownicy padliniarzy. Są silni i opancerzeni jak reszta drogowców. Mają też wielkie klucze, którymi zadają zabójcze ciosy każdemu, kto stanie im na drodze. Całkiem przekonujący jesteś. A jak wiadomo, to ja rozjebię ci po prostu nim czaszkę. I jebut. U. To było całkiem przekonujące, co nie? No. Piękne to było. Po prostu piękne. Dobra, co bierzmy sobie tutaj. Bierzmy sobie tutaj. Teraz sobie akurat wezmę. I w sumie to tyle. To teraz muszę podążać właśnie. Tamto właśnie się skierowałem. Byłem. Ta właśnie tamtędy się skierować. Jedźmy, zobaczmy, co tam będzie. Ale myślę, że będzie coś. No jest!
No, no spadłeś.
The ledge.
Dobra, o. Aha, już rozumiem. Oby tylko nie spaść, ale przynajmniej on spadł. <laughs> Zaraz zasłużymy sobie na to gnoju. O, to tutaj. Kolejny tarczownik, przecież ja ci o, o tobie czytałem. Ale inny, dobra. Wstęp zbrojony trupie, nie przejdziesz przez tarczownika. Choć tarczownicy padliniarze wyglądają podobnie do tych, którzy pozostają na usługach Skrutusa z Czarnego Miasta, nie mają oni ze sobą nic wspólnego. Atakujący z łatwością znajdzie sposób, by pięścią, bronią lub ładunkiem wybuchowym zniszczyć ich tarczę. Tak uważasz? O ty! O, nie tego się spodziewałem. No, jebut! Jebut! Ciśniemy! Drogowiec! Ech, musicie mnie tym męczyć. Ale dobra. Przynajmniej będę, nie będę się męczyć z tymi kurde notatkami w, właśnie w późniejszej wersji tej gry. Nie da ci przejść w jednym kawałku. Szykuj się na ćwiartowanie. Drogowcy strzegą zasobów. Dzięki pancerzowi są dość silni nawet w pojedynkę, jednak to w grupie stanowi naprawdę poważne zagrożenie. Dobra strategią w przypadku walki z nimi jest zaopatrzenie się w mocną zbroję, parowanie ciosu i wyprowadzenie potężnych kontrataków. Właśnie zauważyłem. Ciśniemy, ciśniemy, ile się da. Wal, wal. Kolejny. No, kurde, chciałem tylko podrapać po głowie. Oj! Mam cię. Myślał, że mnie wychwycisz. O, czekaj, czekaj. U, mam cię, kurde. Teraz jebut. I cyk, i cyk, i cyk. No, i co teraz powiesz? Już jesteś bezbronny. I pięknie. O, mogę, tutaj już pokonałem. E, Okej, uznam to za misję wykonaną. Więc pora to porozmawiać. O!
I heard tell there's one who knows how to cook powder here.
And if I was that one?
I'd get you out of here. Are you him or not?
Yes. Yes, I am. Seeing as you killed those two who fed me. They call me Blaskap. Hail from the Bullet Farm.
Mhm. Dobra. Czekaj, jeszcze tylko opuszczę, po to, żeby móc go uwolnić. Uwalniam cię, kurde, i proszę bardzo.
Get yourself to Jeet's lighthouse. They're waiting for you.
Okej.
Righto, I'm going now.
No, leć, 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 leć. A ja w tym czasie wezmę sobie... Dobra, misja pustkowych ukończona, zajebiście. Kapiszon został uwolniony, jest w drodze do Jetta. Wspólnie będą mogli roz- rozbudować produkcję prochu. O, i jako jest projekt już Przygotowany. Nieźle, nieźle. Yy, w sumie to chyba na razie tyle. Ale ten teren nie został jeszcze do końca oczyszczony. Więc pora znowu, po raz kolejny poeksplorować. O, czekaj, czekaj. Ale najpierw się nawodnię. No, o, czekaj, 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 chodź tu, chodź tu. Ha, ha, ha. Wpadł w samą pułapkę. I bum. Tak jest. O, mamy tutaj konserwę. Znaczy psią karmę. Życzę smacznego. O kurde, aż mi odmknęło na, tej, na ten widok. Ale jak móc, to móc. Dobra, bieramy jeszcze ten złom. Był jeszcze gdzieś jeden, ale zależy, kurde, gdzie on się znajduje. To trochę mi długo zajmie. A zobaczymy, zobaczymy.
A little longer than a few minutes later.
O, można powiedzieć, że to tutaj jeszcze nie sprawdzałem tej części. W ogóle przeszukiwałem, można powiedzieć, jest dziesięć minut, szukając nie wiem gdzie, a tu okazuje się, że chyba raczej do tego terenu jeszcze nie zaglądałem. To może właśnie w tym tutaj będzie jakiś paczka złomu. O jest, kurde. Rany, faktycznie ten expo jest naprawdę irytujący. Dobra. Teren oczyszczony. Misja ukończona. I jak ładnie by zeskoczyć? Cholera, to to ma problem. A nie, jednak nie mam. I git. Wzywamy Chumbucketa.
No, not now.
Nie, nie, nie. Jak to nie teraz? To jest. Nie mogę, kurde, wezwać? No, teraz mogę, kurde. Max, co z tobą? Trzeba tylko wezwać Chumbucketa i po sprawie. No widzisz, jest na, na zawołanie. Gotowe. Dobra, można powiedzieć, misja ukończona. Czyli można powiedzieć, jest teraz tyle terenu do oczyszczenia, nie wiadomo co. A mamy jeszcze tutaj jedną misję do, do wykonania. Dobra. Trzeba się przekonać. Co kolejna misja się na nas przyszykuje. Ciąg dalszy nastąpi.